Słuchajcie, mamy Octavię dwójkę i będziemy wymieniać podnośnik szyby. Bo odzywa się, ale nie opuszcza. E, tutaj, żeby się dostać, to podważamy sobie tutaj. Kręcamy. Odkręcamy tutaj. Aha, za krótkie. No dobra, to sobie wypadnie później. Tutaj widzę, nie ma nic. Mam jakieś coś takiego. O. Tu jeszcze jest jedna śruba, o której nie wiedziałem. Tutaj powiem wam, że tak, znalazłem te zabezpieczenia. Jedno, drugie. A i to, co rozpiera. I chyba tyle. No i stare kołki. A co tu się stało? Nie wiem. Czy to wypadło, czy co? Niby to oryginalne jest, bo to jest zero siódmy rok. Hmm. Tylko najczęściej to samo z siebie nie wypada. Co robimy? Wymieniamy to?
No a jak ty radzisz? Przecież ty jesteś fachowcem. Co ty byś zrobił, jak to rozebrane?
Nie wiem.
Jak to jest oryginalne? Ale to czego to, to by wypadło, kurde, przede wszystkim.
Nie mam pojęcia.
No niby linka jest ładna jeszcze.
To chyba tu wypadło i po prostu...
Wysunęła się szyba?
No.
Szkoda oryginału wyrzucać jak dobre. A ciekawe tam dalej na tej szpulce co z tą linką jest, jak ona wygląda.
Nie wiem. Jak to wygląda?
No dobrze wygląda, nie poszczępiona, nie porwana, prawda? No, no.
Mam tak posmarowane, tutaj przykręcone. O, tutaj śrubami. I tutaj trzeba tak ustawić, żeby dało się szybę zabezpieczyć. Także oryginalny podnośnik może będzie lepszy niż ten zamiennik, nie wiem. No i niestety, ale tu jest wszystko to ponitowane, znaczy było. Musimy zrobić tak samo jak było. Zobaczymy. No, to długie, to chyba za krótkie dla mnie. Musiałem kupić specjalnie nitownicę, bo nie miałem takie grube. O, tylko sobie. Czyli Skoda poszła po taniości. Nie ma śrub, nie ma gwintów. Myślałem, że ktoś tu już był. Chociaż mógł ktoś być, bo czego to spadło, nie wiadomo. Nie, na pewno ktoś był, bo były dwa plastiki. Te grube. No i tak dookoła. I teraz tak, żeby zabezpieczyć szybę, trzeba włożyć taki gruby plastik, taki kołek ala i zabezpieczyć tym cienkim. No niestety, jak wpycham ten, to tamten mi wpadał, więc wkręciłem taką śrubę. Nawet to pasuje. Po prostu ktoś chyba wymieniał zamek i źle to założył i to wypadło. Teraz mam nadzieję będzie dobrze. Efekt końcowy, czyli tak, drzwi się otwierają z jednej strony, od wewnątrz też się otwierają. Eee, szyba też działa. Ogólnie te tylne podnośniki to rzadko się psują, więc tu byłem zdziwiony, że to nie działa. Ale już działa. Bez nakładu finansowego. Oprócz kilku nitów i nitownicy.